Jesteśmy w Bułgarii. Jest super. Jestem niedobra, ponieważ marudzę, wpuszczam komary do namiotu i mam buty i kabel, ładowarkę.
I ładowarkę.
Więcej grzechów nie pamiętam. Dopadła nas policja. Krystian z nimi rozmawiał i było spoko, ale jesteśmy w ogóle w parku. W zasadzie to chyba nie jest zakazane, żeby tu się zatrzymać, tylko kazano nam zwrócić uwagę na złych ludzi, że mogą nas okraść albo zgwałcić. Więc generalnie ja byłam bliżej wejścia, jakby coś. Podobało mi się myk, jaki miałeś, bo zawsze pytałeś problem. I wtedy przynajmniej już miałeś jasne stanowisko, czy jest problem, czy nie ma problemu. Jak się tu dostaliśmy?
Z Polski dojechaliśmy najpierw, jechaliśmy z takim panem, co pracował w fabryce jakiejś technologicznej i programował samochody, które jeżdżą bez kierowcy. A potem przekroczyliśmy granicę na Słowacji i zaczęliśmy łapać stopa na Węgry. I kto się zatrzymał?
Dwójka panów, którzy zmierzali na jakieś trekkingi i
Do Rumunii i wzięli nas na Węgry.
Pierwszy nocleg mieliśmy na Węgrzech. Było fajnie. I się rozbijaliśmy przy stacji benzynowej, tak żeby nas nie było widać. I później dotarliśmy do Rumunii z panem Turkiem. Zrobił nam 2 razy zaparzoną kawę i w ogóle był strasznie miły. No i pomacał mnie za WP, więc nie podobało mi się. Nie byłam zachwycona.
To jest najgorsza sytuacja, jaka mi się przytrafiła w Europie. No i to nie jest fajne, ale po prostu polecam wszystkim nie podróżowania samotnego, znaczy kobietom wszystkim. Takie sytuacje są trochę alarmujące, że mnie złapał za łapę. I po prostu polecam też mieć jakiś jednak antyperspirant, tudzież nóż.
Później z Rumunii do Bułgarii. Tutaj zrobiliśmy sobie kąpiel na stacji benzynowej. Ja szłam w piżamce przez miasto, a Krystian szedł z mokrą głową. Patrzyli, jak wychodzi z mokrą głową, także uroki podróżowania. Jesteśmy na autostradzie do Istambułu i jest super. Generalnie ten kierunek nie cieszy się zbyt dużym zainteresowaniem. Skręciła tu jedna osoba i zawróciła. Jesteśmy przy granicy z Turcją.
Dotarliśmy około 16, 17.
No coś takiego.
No i właśnie, i musieliśmy się gdzieś zatrzymać, więc poszukiwania się zaczęły.
No i pierw poszliśmy szukać, ja widziałem na mapie, że jest... Chcieliśmy się rozbić nad rzeką, że tam można iść w głąb i jest taka rzeczka i stwierdziłem, że się rozbiję nad rzeczką, ale ta rzeka chyba wyschła, bo nie umiałem jej znaleźć.
Dokładnie.
No i stwierdziliśmy, że pójdziemy gdzieś indziej. I gdzie poszliśmy?
I poszliśmy sobie w głąb trochę na polankę, która się okazała znajdować bardzo blisko strefy granicznej i dlatego mieliśmy pobudkę o 2:00 w nocy mniej więcej.
I właśnie znowu Krzysztof rozmawiał, z tym razem z ósemką uzbrojonych panów i jedną panią.
No, to było mega zabawne, bo <laughs> myślałem, że coś terrorystami jesteśmy czy coś. Dwa auta przyjechały, w ogóle pełno wojskowych, jeszcze się śmiałem, że czołgu brakuje. Patrz, jak widać.
I mamy tu takie krwiożercze komary. Są straszne.
Jesteśmy w ogóle za płotem z drutem kolczastym. No i nie mogliśmy dzisiaj przekroczyć granicę turecką, ale chyba sobie tu pobędziemy kilka dni.
A teraz
Bo wszyscy mówią, że wojna i wojna i wojna i w sumie gdzieś wojna, ale...
jestem padnięta, mam brudne włoski, nóżki i wszystko. I budzili nas o 4 wojskowi, bo byliśmy w sferze granicy. I to było złe i niedobre. Krystian z nimi oczywiście rozmawiał. No i zmieniliśmy lokum. Musieliśmy się spakować i płyniemy na jakąś wyspę z Turcji.
I jakiś pan kierowca nam powiedział, że Stambuł wojna i że na pewno nikt nas nie weźmie. No i pan pytał, <laughs> gdzie?
Jest ogromny.
No na lotnisko. No i na które? No i że gdzieś po prostu w okolicy. A w końcu wyszło tak, że nas wysadzili w centrum i po prostu powiedział, jak tam mamy dojechać.
No i tam sobie trochę błądziliśmy, trochę poznawaliśmy miasto. Szczęśliwie zapytałam kogoś i akurat wiedział, więc trochę nam ułatwił komunikację. Dotarliśmy, spotkaliśmy taką hipiskę. Pomogła nam trochę, bo powiedziała, że mamy dwie opcje. Możemy gdzieś statkiem sobie popłynąć i tam się rozbić na jednej wyspie, więc popłynęliśmy ostatecznie na wyspę.
I jesteśmy na plaży, na jakiejś wyspie, drugiej wyspie. Mewy tak fajnie mewią. Wczoraj był ciężki dzień.
Bo?
Wyruszyliśmy z Bułgarii. Przedarliśmy się przez granicę do Turcji. W Turcji był problem z łapaniem stopa. No nie chcieli nas zabierać. W końcu trochę podjechaliśmy, ktoś nas trochę źle wywiózł, więc trochę łaziliśmy w pełnym słońcu. Ostatecznie zabraliśmy się z jakimś Turkiem i Niemcem. Miał złotą kartę. A, dali nam też jedzenie. 2 jogurty i 2 bułki z mięsem, co oznacza, że
Wszystko zjadłem ja, bo ona jest wege. I ciągle marudzi, że ją boli.
razem.
No i co zrobiliśmy? Wsiedliśmy w pierwszy lepszy autobus, żółty. Pojechaliśmy do ostatniego przystanku. Wsiedliśmy w kolejny autobus i znowu pojechaliśmy do końca. No i wylądowaliśmy w Azji. Dalej w Istambule i był napis Welcome to Asia. Co jest to Asia?
No właśnie Azja.
No bo w ogóle szukaliśmy lotniska jakiegoś na A, coś z Turkiem, Ataturk.
Turak.
No i potem szukaliśmy noclegu, gdzie się można rozbić. No i jak kupiliśmy tę wodę, to tam statek odpłynął. Jak się okazało, ostatni. W ogóle przez to pytamy pana jakiegoś marynarza, czy zna angielski. On mówi, że tak, troszeczkę. Pytamy się go, no o ten statek. I odpowiada po turecku. No i jakiś jacyś inni Turcy przychodzili i nam ten pan im przekazał, oni nam, że jest jeszcze jakiś inny statek. No i dopłynęliśmy na tą wyspę. Można się rozbić, inne namioty też są.
Tak przykładowo.
Mewy są, morze jest, Wiola jest.
Kamienie. Jestem.
Jogurt mamy, kebaba już nie, ale jeszcze jest chleb, to można zjeść. Teraz się będziemy kąpać w morzu. Wiola znowu się spali, będzie marudzić. Się czujesz, Wiola?
Cudownie, po prostu cudownie. Zmokłam. Wszystko jest mokre i po prostu jestem załamana, okej.